Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na czytanie, co w pracy w najbliższym czasie wodnik. Co w pracy w najbliższym czasie wodnik. Mm. Wy, drogie wodniki, w tym momencie czujecie się stabilni w pracy, albo właśnie zaczęliście, na, jesteście na jakimś nowym stanowisku, albo, albo w pracy, w której jesteście, czujecie się stabilnie, tutaj nie ma żadnych niepowodzeń, tutaj jest umiejętność radzenia sobie we wszelakich sprawach. No i też jakby korzyści majątkowe są, są, są naprawdę całkiem korzystne, także tutaj stabilizacja. Wy, mam wrażenie, że tutaj ci, którzy rozpoczęli tą podróż całkiem niedawno, bądź rozpoczęli tą pracę całkiem niedawno, w tym momencie się czują stabilnie w pracy. Więc tutaj nie ma żadnych, żadnych takich spektakularnych wydarzeń. Po prostu róbcie swoje i, i skupcie się po prostu na pracy, robicie ją dobrze, tutaj jesteście na pewno docenieni w, w pracy, więc, więc tutaj żadnych spektakularnych rzeczy nie widać. Natomiast będziecie musieli obronić swojego stanowiska w przyszłości, będziecie musieli wykazać się jakąś inicjatywą i obronić swojego stanowiska. To znaczy mam wrażenie, że tutaj jest podjęcie jakichś takich działań sprawdzających was. Trochę na zasadzie takiej, że wy robicie swoje, ale ktoś będzie chciał was sprawdzić, ktoś będzie chciał zobaczyć, czy, czy jesteście właśnie właściwymi ludźmi na właściwej pozycji. I dla tych, którzy są w relacji, w relacji szef-pracownik, no to tutaj może być jakieś sprawdzenie was. Sprawdzenie właśnie tego, czy, czy, czy nadal macie być na tym stanowisku, czy nie, bądź możecie, możecie być postawieni przed takim faktem, żeby się, żeby się pokazać właśnie z takiej strony, u, że wy musicie udowodnić, że jesteście właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. Natomiast jeżeli wy prowadzicie biznes, to biznes, który był niedawno rozpoczęty, idzie całkiem, całkiem okej. Natomiast może się okazać, że tu może być jakiś ewentualnie konflikt z klientem, albo będziecie musieli obronić swojego stanowiska z klientem, czyli tutaj jakiś ewentualnie jakaś, jakaś sytuacja konfliktowa, która, którą powinniście, powinniście umiejętnie rozwiązać, czyli tutaj nie na jakieś poważne argumenty. Nie wchodzić w jakieś sytuacje, które nie, w emocjonalny sposób. Tutaj musicie to rozsądnie rozegrać, menadżersko, poważnie i, i jeżeli taka sytuacja nastąpi, że, że tutaj z jakimś być może klientem, być może z kimś będziecie musieli jakby stoczyć jakiś konflikt ewentualnie, no to, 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 to przygotujcie się na jakieś rzeczowe argumenty. Nie, nie, nie postępujcie w żaden sposób emocjonalnie, bo to, to ma, to ma w zasadzie tylko rozwiązać jakąś kwestię. To nie jest stawianie wszystkiego na szali, to jest bardziej rzeczowe rozwiązanie tego, tego co ma nastąpić. Czyli, czyli, czyli wy po prostu musicie się pokazać z jakiejś fajnej menedżerskiej strony, przedstawić argumenty, nie wiem, umowy i, i, i wtedy wszystko będzie, wszystko będzie w porządku. To jest taka rzeczowa, taka bardzo rzeczowa jakaś rozmowa, która może czekać was, drogie wodniki. Jaka jest rada dla was? Rada jest wasza taka, żebyście rzeczywiście umieli panować nad swoimi emocjami. Jeżeli taka sytuacja nastąpi, to wy musicie pokazać dojrzałość. Nie możecie być w sytuacji, kiedy poniosą was emocje. Wy musicie być po prostu rzeczowi. To jest praca i wy macie się pokazać z rzeczowej strony. Nie jakoś emocjonalnie, tylko rzeczowo, po prostu. Jest, to jest białe, to jest czarne, to jest szare. Wy musicie po prostu udowodnić swoją rację w rzeczowy sposób. I rada jest taka, żebyście umieli, umieli panować nad własnymi emocjami i żebyście nie wychodzili z takiej pozycji obrony własnego stanowiska dla zasady, tylko musicie po prostu pokazać, że argumenty są takie, dokonania są takie, przyczyna jest taka, w związku z tym decyzja była taka. Wiecie, to musi być na, na tej zasadzie rzeczowości, umiejętności panowania nad własnymi emocjami, dojrzałości takiej w prowadzeniu, w prowadzeniu yy, jakby t, t, tych działań w pracy. Generalnie wygląda na to, że wy jesteście na dobrej pozycji, jesteście, macie dobre stanowisko, jesteście spełnieni w swojej pracy. Jedyne co, to musicie, będziecie musieli się wykazać ogromną dojrzałością i nie, nie, nie wzbudzajcie tutaj jakichś takich emocji. Tutaj emocje nie, nie mają być na wodzy. Jaka energia wam będzie towarzyszyć, drogie wodniki? No właśnie, i pokazuje wam się tutaj mm, karta, która mówi o dyplomacji. O tym, żeby umiejętnie rozważać argumenty, żeby emocje nie ponosiły, że to są relacje biznesowe. W biznesie trzeba zachować twarz, trzeba umieć um, operować argumentami, trzeba umieć rzeczowo rozwiązywać sytuację, nie konfliktowo, a dyplomatycznie. E, Więc taka energia będzie u was, e, będzie u was w tym momencie, więc wykorzystajcie tą energię, bo ta energia będzie wam sprzyjała w dyplomatycznym rozwiązywaniu jakichkolwiek sytuacji, które się mogą pojawić.
Więc no, poradzicie sobie z tym świetnie, cokolwiek tutaj nadchodzi, czy to jest, mówię, relacja w relacji szef-pracownik, czy we własnym biznesie. Energia dyplomacji będzie Wam towarzyszyć, więc miejcie to na uwadze. Oczywiście rada jest taka, żebyście pamiętali o tym, kiedy przyjdzie do takiej sytuacji, żebyście rzeczowo do tego podeszli bez emocji, dyplomatycznie i wtedy wszystko będzie w porządku. Tak to wygląda dla Was, drogie wagi, drogie wodniki. A tymczasem ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.